Jest z tego, że Polska jest demokratyczna, że Polska jest różnorodna, że Polska jest krajem, w którym każdy może znaleźć miejsce dla siebie. I widzicie Państwo smutny, brunatny marsz szkolonych chłopców w butach ubranych na brunatno, wznoszących ksenofobiczne, nietolerancyjne hasła. Dzisiaj w sposób symboliczny zderzają się te dwie wizje. Ja chciałbym, żebyśmy właśnie więcej rozmawiali o tych wizjach, o tym, dlaczego w środku Europy, w sercu Polski, w stolicy kraju, który tak został strasznie naznaczony piętnem II wojny światowej, dlaczego ulicami miasta, w którym było największe na świecie getto żydowskie, z którego deportowano 500 000 Żydów i ich eksterminowano, dlaczego młodzi ludzie wychodzą na ulicę i hajlują, niosą krzyż celtycki, symbol faszystów, dlaczego wołają pedały do gazu? Co się dzieje w umysłach tych ludzi, że są zdolni do takich czynów? To są pytania, które dzisiaj powinniśmy sobie zadawać. Powinniśmy się zastanowić nad wizją Polski, nad przyszłością Polski, jakiej Polski chcemy.
Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Rzeczpospolitą pedałów, lesbijek, Żydów, uciekinierów z Kaukazu, solidarnych z Palestyną, solidarnych z całym złem tego świata. Są z nami pacyfistki, feministki, lesbijki, politycy.
A panom po takiej stronie proponuję nauczyć się ponownie historii. Bo historia pokazała, do czego faszyzm doprowadził.
No to co? Wołamy tak. Faszyzm nie przejdzie!
Faszyzm nie przejdzie! Faszyzm nie przejdzie!
Nie przejdzie!
Faszyzm nie przejdzie! Słuchajcie, jest taka informacja, narodowcy strzelają racami w policję, a policja użyła armatek wodnych. My natomiast jesteśmy pokojowi.
Kochani, my jesteśmy pokojowi! Dziękujemy policji za to, że nas dobrze traktuje, że nas nie bije, nie rozgania. Jesteśmy legalni. Brawa za to! Brawa dla policji!
Blokujemy w ramach oporu przeciwko skrajnemu nacjonalizmowi. Blokujemy pokojowo. Jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć nie, jesteśmy razem. Jesteśmy, żeby powiedzieć tak sobie nawzajem, wolnej Polsce, kolorowej, niepodległej.